Tutaj mamy samiczkę niebieską o numerze pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt siedem. Jest to niebieska samiczka, ale ona jest po dwóch gołębiach płowych, bo ojcem jest z dziewiętnastego roku, można to powiedzieć śmiało, najlepszy syn czerwonego, który ten płowy też był nie dość, że po czerwonym, to był po samicy jedenaście zero zero dziewięć. Radek zna tą samicę, która jak leciała, jakie miała, która wyprzedziła z pięćsetki, yy, była pierwsza, a z maratonu wyprzedziła drugiego mojego gołębia o piętnaście minut, a potem...
Doskonale. Mogę się pochwalić, że to była samica od nas.
Tak jest, dokładnie tak.
Oryginalna.
Z pająków. <laughs> Spider, rodzina.
La Familia Spider.
I <laughs> do, o, o, dokładnie.
<laughs>
I ona też, ten ojciec już wydał parę gołębi, które miały pudło oddziału, czyli cztery, czwórka dzieci tego samca była na pudle oddziału. Jedynki, dwójki, trójki, różne kombinacje. Jest naprawdę super samiec. A matką jest córka tego płowego, którego wymienialiśmy. Hmm. Czyli ten gołąbek ma w sobie czwórkę, no trójkę wybitnych gołębi naprawdę. To nie, że to są dobre gołębie, tylko to wybitne na, można powiedzieć, na skalę no, Polski, bo czerwony super wynik przez dwa lata. Płowy, który też robi kapitalne kategorie, wygrywa lotnika. jedenaście zero zero dziewięć, która miała dwie jedynki, miała w M chyba trzy koeficjent, w C cztery. Mhm. Kapitalne wyniki. A matka tutaj też, jej babka kolejna też jest, fajnie leci, może też ma dwa lata rzędu dwucyfrówkę. Więc no trójka dziadków to naprawdę to są wybitne gołębie. W ręce ta samiczka super leży. Też jak te poprzednie, pierzenie zaawansowane jest starsza, spokojnie się nada do wczesnego łączenia, ale naprawdę w ręce przyjemna, piękna samiczka. Śmiało mogę ją każdemu polecić.